EA Sports. It's in the game.
Estadio Santiago Bernabeu. Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Real Madryt to wielki klub, ale ma godnego rywala w Barcelonie. Historia El Clasico to są wydarzenia nie tylko sportowe, ale historyczne, społeczne dla Hiszpanii.
Elektryzujące nie Hiszpanię tylko, ale całą Europę, cały świat. Transmisje na drugą półkulę, transmisja do Azji, do Japonii, do Chin. Przecież tamte kluby mają swoich fanów i tam sprzedają się ich klubowe gadżety. Mecz poprowadzi Valentin Larrazabal. Rozpoczynamy, mam nadzieję, ciekawe spotkanie. Khedira, Xabi Alonso, Marcelo. Dobra pozycja do oddania strzału. Xabi Alonso. Isco.
Sergio Busquets. Messi.
Leo Messi jak zawsze będzie próbował nas dzisiaj oczarować swoimi sztuczkami w ataku.
No nie, nie udało się. Później. Lionel Messi. No jest wybornym technikiem, niezwykle ciężko odebrać mu piłkę. Benzema. Ofensywnie zdecydowanie Barcelona. No sprytnie chciał minąć obrońcę, ale ten nie dał się oszukać. Khedira. No pokazał teraz, że jest ostoją linii obronnej swojego zespołu. Brawa za to wybicie. No ucieka obrońcy. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Khedira. Czy to wykorzysta? Pedro! Szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Xabi Alonso. No i Cristiano Ronaldo. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ładny przechwyt piłkarzy Barcelony. Lionel Messi.
Lionel Messi, geniusz, który potrafi wkręcić w murawę cały skład przeciwnika. Na pewno dziś znowu pokaże swój wielki kunszt techniczny.
Sędzia wychwytuje, jest spalony. Andres Iniesta. Sergio Ramos. Połapał się w tym Messi, przeskakuje ponad rywalem. Jordi Alba. Neymar. On nie... Czy to wykorzysta? Isco. Przy piłce Xabi Alonso. Marcelo. Blisko pole karne. Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. Wybija, ale piłka wciąż w polu.
Uwaga, zacentrował w pole karne. Bramkarz piąstkuje, spójrzmy. Neymar. Pedro. Isco. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Andres Iniesta. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Lionel Messi. Cristiano Ronaldo. Isco. Czy to wykorzysta? No, strzela! Broni! Piłka wychodzi w pole. Pepe. Sami Khedira. Przejmuje na skrzydle. No to jest potwierdzenie jego fantastycznej techniki. Tak dokładnie zagrać piętą. Blisko już do bramki. Uderza! Nie złapał tej piłki. Ależ fenomenalnie broni. Piłka w grze. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Jordi Alba. Był faul, będzie rzut wolny. Jak go wykorzystają? Bez dwóch zdań. To kwalifikowało się na żółtą kartkę. Zobaczmy powtórkę. Tak, nie ma żadnych wątpliwości. To był faul.
Zamiast piłkę kopnął w nogi przeciwnika. Sędzia nie mógł tego nie odgwizdać.
Z daleka strzelał Cristiano Ronaldo, ale obronił to bramkarz z największym trudem.
Zawsze mnie zdumiewa, z jakich odległości potrafi strzelać na bramkę.
Marcelo. Blisko pole karne, może strzelać. Czy jest szansa? I będziemy mieli rzut rożny dla Realu Madryt. Sami Khedira. Ależ pięknie.
Królewscy tą bramką w końcówce pierwszej połowy podłamali rywali.
Piękny gol do szatni Galacticos. Można powiedzieć, że to granie aptekarskie przy tym rzucie rożnym.
Pedro. Lionel Messi. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Spójrzmy na liczbę oddanych strzałów przez oba zespoły. Marcelo! Piłka w siatce. Piękna bramka zdobyta przez obrońcę.
Ma chłopak talent, ale też pozwalają mu grać ofensywnie.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Pedro. Sędzia kończy pierwszą połowę. Rezultat do przerwy 2-0. Zaczynamy drugą połowę spotkania. Lionel Messi. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym. Dobra interwencja. Cristiano Ronaldo prosto do przeciwnika. Marcelo. Isco. Fantastycznie się urwał. Xabi Alonso. Xavi.
Xavi to świetny technik. Potrafi kierować akcją, jest najcelniej podającym zawodnikiem w lidze. Podejrzewam, że będzie dzisiaj znowu niepodzielnie panował w środku pola.
Messi. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę w strefie obrony rywala. Uzi.
Javier Mascherano ostro, ale skutecznie. Ciężko jest go przejść. A teraz przy piłce Xabi Alonso. Arbeloa. Real Madryt będzie miał szansę z rzutu rożnego. Pojedyncza zmiana, zastrzyk świeżej krwi. To powinno przynieść efekty, bo przecież przegrywają. No wyszedł mocno do góry, ale nie ma gola.
Wyciągnął się rzeczywiście jak struna, nie sięgnął tej piłki.
Ale zmarnowali kapitalną okazję. Mógł wykończyć to dośrodkowanie lepiej, źle do tego się przyłożył, no i piłka minęła słupek. Xavi. Messi. Później. Niesamowicie to oddaje strzał. Odbił piłkę. Neymar. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Andres Iniesta. Ach, jak ciężko jest powstrzymać Messiego. Wygrał ten pojedynek. Strata w ataku. Kapitalnie bramkarz, ale to nie koniec akcji. Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Brawo, gol. Jest replay. Który to już gol dla królewskich?
Nie wiem właściwie, chociaż oczywiście widać wynik, ale to prowadzenie jest ogromne, wysokie. Tylko potwierdza, że jest to gra do jednej bramki.
No, oni mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala. Przejmuje piłkę na skrzydle. Przy piłce Xabi Alonso. Później. Arbeloa. Czy to wykorzysta? No, strzela! Broni! Piłka wychodzi w pole. Marcelo. Dobra główka obrońcy. Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Xavi. W środku jest partner z drużyny nieobstawiony. Pedro. Xabi Alonso. Sami Khedira. Özil. Piłka wędruje jak po sznurku. Khedira. Isco. Sami Khedira. Dobrze, w sukurs idzie mu partner z drużyny. Mascherano. Rozpoczną od rzutu wolnego. No tak, ewidentny faul. Jeśli ktoś miał jakieś wątpliwości, to ta powtórka je rozwiała.
Tak, przez chwilę myślałem, że sędzia pospieszył się z gwizdkiem, ale teraz widzę, że jednak miał zupełnie rację.
No i strata piłki. Czy to wykorzysta? Strzela! Ależ piękna bramka! Galacticos, Real, Królewscy w uniesieniu.
Tak, to jest właściwie niezapomniany spektakl, wysokie prowadzenie Realu. Takie strzały w dolny róg są prawie nie do obrony. Bramkarz nie ma czasu, aby odpowiednio zareagować.
Czy to wykorzysta? Już wydawało się, że położy bramkarza, ale ten nie dał się wymanewrować.
Świetnie zachował zimną krew.
Marcelo.
Pogubił się obrońca.
Jest zawodnik na czystej pozycji. Szansa! A sprytnie chciał teraz przelobować bramkarza.
Niezbyt precyzyjnie i bramkarz był lepszy.
Przy piłce Xabi Alonso. Sami Khedira. Özil. Arbeloa. Khedira. Trener wprowadza dwóch rezerwowych graczy.
Isco. Cristiano Ronaldo. Özil ma czas, żeby dośrodkować. Dośrodkowuje. Brawo, zdecydowanie, świetnie wybił tę piłkę. Bramkarz i partnerzy są mu wdzięczni. Ależ radość na trybunach, ale i na boisku też wśród graczy Realu Madryt. Oni zwyciężają w dzisiejszym meczu. Imponujący wynik i całkowicie zasłużony.
Gra do jednej bramki.
No to był wspaniały mecz. Szkoda, że się już skończył. Ja też będę kończył. Żegna Państwa Dariusz Szpakowski. Życzę dobrej nocy.